Lotka z narzeczonym. No, wreszcie pozwoliła się dosiąść. I polecieli. Lotka wróciła i chyba się do michy chce dorwać. No, chyba tak. Ale Rudolf jej pewnie na to nie pozwoli. Już idzie. Chyba że się tak najadł, że... No nie, on broni terytorium. <laughs> A widzisz, Lotka? Ciotka będzie ci musiała na dole nasypać ze wszystkimi. No, Lotka się nie poddaje, wróciła. Loteczka śliczna. Ojej. Jest Lotka. No zaraz kruszynkę ją pogoni. No. No widzisz, Lotka, tak to jest. Ważne, że jak wtedy się zaplątałaś w sznureczek, to po trzech tygodniach podchodów nauczyłaś się jednak stąd jeść i weszłaś, bo to ci uratowało nóżkę, może życie.